I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel like a monster. I feel like a monster.
Siemanko, z tej strony Koniuk, witam was w kolejnym odcinku z War Thunder, no nie odcinku, tylko filmie. Tak, gramy w War Thundera, widzimy zima, ładnie, wszystko.
Tak, mamy fajny biały samolocik, to jest I-15R. I jesteśmy teraz Chinami? Tak? Dobrze mówię? Chyba tak. Nie wiem. Dobra, dawno mnie nie było na YouTubie, bo <coughs> wcale nie byłem chory. I no nie chciało mi się nagrywać, no mówię prawdę, tak? Nie miałem co nagrywać, to jest pierwsze, a drugie no to nie chciało mi się nagrywać. Wow, choinka z prezentami, pewnie jakieś bronie fajnie są. Dobra, mamy nową aktualizację War Thundera, już by był odcinek wczoraj, tylko że była super aktualizacja, która trwała 2 godziny i niestety nie wyrobiłem się. No to dobra, do boju. Nie wiem, czy gram Chinami, nie ogarniam. Tak, myślę, że jest wszystko dobrze. Czekamy na bitwę. W ogóle zacząłem grać w Need for Speed'a World. Piszcie, czy trzeba, nie, czy trzeba, czy nagrać odcinek z Worlda. Już mam 10. level. Koniuk 121, jakby ktoś chciał zaprosić mnie. I chyba tyle. Aha, jeden z widzów powiedział mi, żebym strzelał seriami. Strzelał seriami, a nie napieprzał tak, no, cały czas. Tak jednym ciągiem, bo wtedy broń szybciej się zatnie.
I żebym, no, strzelał seriami, bo będzie lepiej, tak może będzie tu gdzieś komentarz właśnie tego widza. No i testujemy myszkę, tak już 3 tygodnie, czy tam 2 mam myszkę i dopiero teraz film z testowania. No powiem, że myszka po 2 pierwszych tygodniach, czy tam po 3, bardzo dobrze się spisuje. Bardzo, bardzo fajnie, przyzwyczaiłem się. Najpierw trochę źle się grało, ale teraz już jest dobrze, przyzwyczaiłem się fajnie. Gramy na 1200 dpi. Nie, może sobie ustawię na 1600. Dobra, 1600 dpi. Nie, dalej jest 1200, lol. Okej, 1600 dpi na myszce. Myszka może 3200, tylko 3200 jeszcze tak za bardzo nie ogarniam, bo jest trochę za szybko. No sorry, tam 5 lat chyba grałem na 800 dpi, więc jeszcze ten. Ale 1600 dpi to jest bardzo, bardzo fajnie się gra. 30-40 FPS-ów to jest słabo. Tak w ogóle ja chcę wam nagrać w 60 klatkach Full HD. Nie wiem, jak to wyjdzie.
Nie wiem, jak to wyjdzie, bo pierwszy raz tak nagrywam w większej ilości klatek niż 30. Dobra, niszczenie jednostek naziemnych to niszczenie jednostek naziemnych. Okej, no to stosujemy się. LOL, dostałem? Od kogo? Dobra, pierwszy zniszczony. Trafieniem. O kurde, już mnie namierzyli. A to jest najlepszy samolot sobie wziąłem. O fuck. Dobra. Dobra, artylerię najlepiej niszczyć, bo oni strzelają w nas też i mogą nam uszkodzić samolot. Kurde. Fajnie. <gasps> Fuck! Dobra. O, nasz poleciał. Dobra, i tyk. Kurde, nie udało mi się nawrócić. A taki miał być koks, lol. Dobra, mamy na górze. Dobra, bo masz przeciążenie. Fuck! Skąd on pierze? A, tutaj. Nie wiem, czy lądować. Jezu, ja mam za słaby samolot na nich. Strzelają mnie z góry, dobra, to ja też lecę w górę. Wiem, zły pomysł trochę. No, mówiłem, że zły. Teraz opuścisz samolot. Dobra, już mnie nie strzelajcie, nie? I tak już się palę. Dobra, za długo zwlekałem. Za długo. Tak, weźmy jego. No po prostu za długo się obraniałem i już mnie zdjęli. Może teraz polecimy od prawej. Tak, od prawej może to będzie też dobry pomysł. Tak, też się fajnie leci. What the fuck, co tam jest? Polecę po to, specjalnie zobaczyć, co tam jest. O, tutaj mamy samolot. Dobra, i tak go pewnie nie dosięgnę. I tam już jest chyba dwóch, co się z nim zajmą. Dobra, mamy już takie Nie. Dobra, wygrywamy, wygrywamy, spokojnie, spokojnie.
O! No jak to możliwe, no? Dobra, pieprzę samoloty. Pieprzę samoloty. O, trafienia, lol. Dziwię się, że trafiam. Zderzyliśmy się. LOL. Dobra, rozbiłem jednego. <laughs> Rozbiliśmy się, no zderzając się. Kurde, ostatni samolot. Dobra, lepiej od lewej strony. O. LOL. Co ja zrobiłem? Czemu takie dymy puszczam? Ale fajne, lol. Okej. Okay. Na pewno trafię. Przez drzewa nie trafiam. Większość naboi leci w ten. Drzewo. Kurde, no nienawidzę, no. Jak? Dobra, i tak wygrywamy. Dobra, bez sensu mecz. Najgorszy. O kurde, fajny samolot. Najgorszy taki meczyk. Ja, bez sensu się grało. 2 na 10, ale wygraliśmy. Miejsce w drużynie ósme. Żadnego medalu. Okej. Aha. Badania. Właśnie, zapraszam was do reflinka. Reflinkdogry.pl/koniuk121. Możecie się tam zarejestrować przez Facebooka albo przez normalnie. I dostajecie 30 punktów na start. W tym serwisie chodzi o to, że zbieramy punkty i wymieniamy na nagrody do gier. Przykładowo, jeżeli chodzi o War Thundera, to możemy wymienić na Złote Orły. Nie wiem, ile można wygrać Złotych Orłów. Za 1999 punktów ileś tam. Też można wymienić do Lola, do Minecrafta, na premium.
No i ogólnie na hajsy do PaySafeCarda też 20 zł, 1999 punktów. Więc się nawet opłaca, tak. Ja mam 1700 punktów, więc za niedługo zrobię poradnik, jak wypłacić sobie pieniądze do PaySafeCarda, bo na to zbieram. Albo do Need for Speeda. Tak, więc wbijcie i zarejestrujcie się. Ja tam dostanę 20 punktów od was, jak się zarejestrujecie przez Face'a, a wy dostaniecie 10 więcej, czyli 30 punktów, więc fajnie, fajnie, ja wam polecam ten serwis. I na 100% działa on, bo jest bardzo polecany i ogólnie. Czyli tak, czyli dobrze, bo ani razu nam się broń nie zacięła w samolotach, więc dzięki za radę. Tak, czy mamy kogoś do znajomych? Dyn, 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 dyn. Hubert, lol. Dobra. Ale on pewnie już nie gra. Dobra. No to to byłoby na tyle. Piszcie, co chcecie na następny raz. Z czego nagrać. No, może GTA San Andreas nagram. Multiplayer. Chociaż nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. I to byłoby na tyle. A może Need for Speed World. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, no i cześć.